Witam bardzo serdecznie, z tej strony Zwariowany Braderek. Dzisiaj ze mną jest sam Tomasz Niecik i znajdujemy się właśnie na planie e, waszego najnowszego klipu, tak? Co tutaj się wyczynia, Tomku?
Oj, co tutaj się dzieje, brother, co tutaj się dzieje? E, nakręcamy mm, teledysk e, do najnowszego kawałka pod tytułem, e, no, no zdradzę, już powiem.
No może.
Pizza z pieca, ogień wznieca. Tak po prostu. Pizza z pieca, ogień wznieca, już rozpalona i tak dalej, i tak dalej.
Widzę, że towarzy, towarzyszą wam tutaj też piękne modelki.
No tak, no jak, to jest, to jest podstawa, to jest podstawa, brother, to jest podstawa.
A powiedz, Tomku, kiedy możemy się e, spodziewać tej, e, tej nowości? Zdradź coś nam.
E, Wydaje mi się, że kawałek e, będzie już jutro e, wrzucony na TikToka, będziemy już promować. E, A jeżeli chodzi o YouTube'a, myślę, że półtora tygodnia i startujemy na YouTubie. Także potrzebuję tak około półtora tygodnia, żeby to wszystko zmontować i